Cześć siemanko, to znowu ja Nati i witam was, słuchajcie, już w drugim odcinku z TRDS, czyli Totally Reliable Delivery Service. Mega długa nazwa w ogóle tej gry, ja nie wiem, kto taką długą nazwę wymyślił. No i co? I witam was w drugim odcinku. W poprzednim odcinku był, słuchajcie, trochę słaby dźwięk, no ale w dzisiejszym już jest lepszy. Po prostu wczoraj mi się coś zepsuło i po prostu tak było. No a tymczasem zapraszam was do kolejnego odcinka z TRDS, czyli Totally Reliable Delivery Service. Zapraszam. Intro! Okej, słuchajcie, zrespiliśmy się, słuchajcie, tam, gdzie zaczęliśmy poprzedni odcinek. No także co, jedziemy, myślę, na kolejne misje, na kolejne dostarczanie paczek. Widzę, że kolejna misja jest tam. No także jedziemy, myślę, nie? Jedziemy, słuchajcie, skręcamy. <laughs> Nie, słuchajcie, w ogóle mega wolno jedzie to. Ale to nic, myślę, że tutaj na szybko sobie podjedziemy. Ogólnie właśnie jesteśmy już w drugim odcinku właśnie z tej gry. Poprzedni odcinek miał 3 łapki w górę, tylko że był słaby dźwięk. No i słuchajcie, coś się zepsuło, nie byłem w stanie tego naprawić i się zepsuły moje widły i w sensie zepsuł się mój ten. <laughs> Dobra, nieważne. W każdym razie, tak jak mówiłem, zepsuł się dźwięk, dlatego też nie miało to jakoś super dużo, wiecie, fajnego, pozytywnego tego, ale odbioru, ale były 3 łapki, 0 w dół. Także tak mi się podoba gierka, że nagrywam dla was kolejny, słuchajcie, odcineczek. Cyk. Cyk. Bierz tą pakę. A dacie mi jakieś auto fajne? A gdzie w ogóle mam to dostarczyć? Tam gdzieś, na górkę. Dobra, bierzemy, myślę. Tylko dajcie mi jakieś auto. Myślę, że tam było jakieś, to możemy je w sumie wziąć. Czy gdzie było? Było jakieś auto? O, tutaj jest auto na przykład jakieś, to myślę, że weźmiemy. Cyk. Cyk. Bierz to. Okej. Okej. Na dwie osoby to jedna osoba mogłaby trzymać paczkę. Jakby się grało na dwie osoby, jedna osoba mogłaby trzymać paczkę, a druga kierować. Ale niestety gram sam. Może kiedyś, słuchajcie, będę grał z kimś. Ogólnie mój kolega Tomek z klasy, pozdro, pisał do mnie, czy byśmy nie mogli pograć online. Tylko że Tylko że jest niby wersja na Androida, nie? Tylko że jakoś, słuchajcie, nie mógł jej znaleźć i dlatego słuchajcie, nie było odcinka z nim. A na pewno jak ten, to po prostu się połączymy online przez WhatsAppa czy coś i może po prostu kiedyś razem właśnie sobie nagramy. O kurde, o kurde, dobra, o kurcze. Cofaj. O nie, dobra. Paczka! Stop, paczka. Spokojnie. Bierz to. Bierz to, cyk. Nie, no bierz to. Cyk. Pyk. No. Aha, dobra. Cyk. Cyk. Dojedź na tą górkę i wtedy będzie... I jolo. Wtedy będzie, słuchajcie, jolo. Pyk. Łap za ten. I jedź. Dobra, powolutku, powolutku, spokojnie. Dobra. Jedziemy. I się zatrzymujemy. I bierzemy paczuszkę. Bierzemy paczuszkę. Ogólnie to jest dzielnica, w której jeszcze nie byłem, słuchajcie. Nie zdarzyło mi się w poprzednim odcinku. No, to jest drugi odcinek dopiero, a podejrzewam, że tutaj misji jest co najmniej ze 100. Znaczy, no nie wiem, może przesadziłem, ale może być, słuchajcie, może być, bo słuchajcie, jak na mapie możecie zobaczyć, dzielnic jest dużo. Jeszcze tu jest Cyberpunk DLC, są dwie wyspy na DLC, także słuchajcie, jest zabawa. No i w sumie właśnie będzie pewnie dużo odcinków, nie, z tego, także no także to jest dopiero drugi odcinek, to jeszcze nie miałem tak jak za bardzo właśnie okazji tego ten, dobra. 25 dolarów otrzymaliśmy. Teraz ja bym chciał jakiś kolejną misję. O, tutaj jest, akurat obok jest kolejna misja. Myślę, że możemy, słuchajcie, ją wziąć. Chyba że gdzieś nam się pokazała dalej, dalej. Czekajcie, muszę poczekać. Chwileczkę, zobaczmy, gdzie się pokaże. Dobra, nie pokazało się chyba nigdzie, więc możemy wziąć tą. Ale to z drugiej strony podejdź, Nati. Cyk. Cyk. O kurcze! O kurcze! Co to za jest? Co to jest za jakiś... A! Co to jest za jakiś lodowy ten? Lodowa paczka. Dawaj mi to na pakę.
Podejrzewam, tutaj, ty paczko tutaj zostań. Gdzie my mamy to dostarczyć w ogóle? Dostarczyć mamy to gdzieś tam na dół. Wiecie co, ja myślę, że nie. No na dół nie będziemy się wracać, możemy tutaj jakieś rzeczy. Albo dobra, wiecie co, weźmiemy jednak tą paczuszkę. Myślę, że jak jesteśmy, to można w sumie wziąć. Chociaż dobra, nie podjeżdżam tym autem, bo i tak czy tak to nic nie da. Dobra, spróbujemy to popchać, słuchajcie, gdzieś tam, żeby to się ładnie trzymało. Jak to jest lodowe, to też to już się będzie ślizgać. Ja nie wiem, jak oni to przemyśleli, ci twórcy. Także zobaczymy, jak to będzie się trzymać. Oj, boję się tego, boję się, wiecie. Czekajcie. Cyk. Ej, idzie nam, idzie nam, czekajcie, jedziemy powolutku. Jedziemy powolutku. Cyk. I tutaj już nie, tutaj muszę hamować bardziej. O kurde, o kurde, ale szybciutko. Dobra, cyk, wyhamowałem. Bardzo dobrze. No i tutaj mamy, proszę bardzo. Jezus Maria, ale się wystraszyłem, bo coś tak mi nagle w słuchawkach po prostu ten, <laughs> taki głos rozbicia. Dobra, bierzemy to. Cyk. Właź na pakę. Bierz to. No bierz to. Cyk. Dobra. Mamy kolejną paczuszkę. 350 dolarów mamy razem. No i co? I lecimy do kolejnej. Jedziemy, słuchajcie, do góry. Zobaczyć, czy jeszcze tam są jakieś paczki w tamtej dzielnicy. A obstawiam, <laughs> że są. No także lecimy. Cyk, cyk, cyk. Dobra, lecimy. Dobra, Cliff County mamy tylko jedną paczkę póki co dostarczoną. Ej, serio? Źle zaparkowałem. Dobra, muszę inaczej zaparkować, bo źle zaparkowałem. Cofaj. Dobra, myślę, że na drodze będzie fajnie zaparkować. <laughs> Myślę, że na drodze będzie fajnie zaparkować. Tak, dokładnie tak. Mówi Nati, idący po paczkę. <laughs> Dobra. Cyk. Cyk.
Pyk. Okej, musimy... Co taki lag? Aha, dobra. I musimy jechać z tym. Okej. <clears throat> A nie mogę tego na tamtą pakę wziąć po prostu? Bo tu będzie po prostu łatwiej chyba. Z tego, tak mi się wydaje. Chociaż mogę dać tą paczkę najpierw tu. I muszę otworzyć sobie przejście chyba, nie? Cyk. Dobra, na dół. Cyk. Dlaczego oni mi tam dali wóz? Ja chcę tą paczuszkę. Cyk, łap to. Jedzie ten bus, co mnie przejechał w poprzednim odcinku. Bardzo nieładnie tak przejeżdżać innych ludzi. <laughs> Nie, no, bez kitu. Serio mnie przejechał tamten bus. Jak widzieliście odcinek, to pewnie wiecie, o co mi chodzi. Zamykamy. I gdzie jedziemy? Powiedzcie mi. Okej, tam gdzieś. No dobra, lecimy. Cyk. <laughs> Dobra, bierzemy to. Bierzemy to. Gdzie mam jechać? Aha, w tamtą stronę, tak? Dobra. W tamtą stronę jedziemy. Cyk. Dlaczego tam coś stoi na drodze? Lepiej mi powiedzcie. Dobra. Ej, bo tutaj chyba twórcy nam zrobili taki slalom, bo widzę, że tutaj jest pełno takich slalomowych rzeczy. Ale dobra. Jest paczka na pace, jest paczka na... Jest paczka na pace, jest paczka na pace. Dobra. Dodawaj łap za ten uchwyt do kierowania, czy co, ten joystick, czy coś. Cyk. Ogólnie jak się przyspiesza w tej grze, to strasznie przyspiesza, ale to tak strasznie nieprzewidzianie przyspiesza i to mnie wkurza w tej grze, ale gierka jest mega przyjemna, mega się przyjemnie w nią gra. Mega się, słuchajcie, przyjemnie gra. Dobra, otwierajcie mi to. Pyk. No i słuchajcie, wychodziłoby na to, że jednak to nie było tak daleko, jak myślałem. Było to całkiem blisko. Bierzemy to.
Bierzemy to, cyk. No idź tam. Dobra. Cyk. I dobrze. I kolejny, słuchajcie, ten 25 dolarów znowu dostaliśmy. Oczywiście bardzo pomyślna akcja, oczywiście super nam to wyszło, jak zawsze. <laughs> Mówi Nati, który gra drugi raz w TRDS. <laughs> Dobra, dawajcie mi to, zamykajcie. I lecimy po tamtą paczuchę, bo tam nam tak wskazuje. Jestem ciekawy, czy jakbym wsiadł do tego autobusu, to czy by mnie powiozło. Myślę, że tak. O, tutaj nawet ptaki są. Mnie bardzo mi się podoba ta grafika tej całej gry. Jest taka prosta, rysowana, ale super, mi się podoba. Dobra, parkuj tu i idziemy po paczuchę. Dzisiaj chyba i tak, nie patrząc na to, więcej paczek, słuchajcie, zrobimy. Aha, i tutaj mamy aż dwie do dostarczenia. To ciekawe bardzo. Bardzo ciekawe, słuchajcie. Nigdy jeszcze jakoś nie dostarczałem w tej grze dwóch paczek. I to jeszcze takim ładnym autkiem do burgerów. No w sumie nie, to nie jest do burgerów. To jest kurierskie auto zwykłe. Jeszcze mi się zaraz uszkodzi ta paka. Bierz ją, bo ja nic nie widzę. O, cyk. Cyk. Dobra. Cyk. Pierwsza paczka załadowana. Wiem, że można tutaj stroje zmieniać, z tego co widziałem na gameplayach u polskich youtuberów. Wiem, że można tutaj, słuchajcie, stroje zmieniać, tylko jakoś specjalnie nie wiem gdzie. Pewnie gdzieś w ustawieniach czy coś. Pewnie jest takie coś jak zmiana charakteru czy coś. Także to na pewno sobie też ogarnę i w kolejnym odcinku po prostu sobie to ogarniemy. I teraz tutaj musimy gdzieś jechać, gdzie nie wiem gdzie nawet. Aha, i tutaj nawet byliśmy w poprzednim odcinku. Także spoko. Pamiętam te okolice, tylko przyjechaliśmy po prostu z innej strony. Cyk. Cyk, zostań tu paczuszko. I siadamy za stery autka. Boże, no weź, <laughs> mam strasznie lepkie ręce w tej grze i to jest to tak totalnie, nie? Mówię, tylko dobra, lecimy. I teraz zastanawiam się, w jaką stronę ja mam pojechać. Ja myślę, że po prostu tam. Do góry sobie pojedziemy, nie?
Tak mi się wydaje przynajmniej. Z tego, co widzę tam. Tak, to jest po prostu na jakimś budynku. Chyba, czy nawet nie na budynku? Nie wiem, zaraz jak się tak tam dojedziemy, to zobaczymy. Nie, nie, bo na budynku chyba. O kurde, ale przywaliłem, ale przywaliłem, ale przywaliłem. Ajajaj. Boże, no nie chudź tym. Cyk. Dobra, cyk. No weź to normalnie tą gałkę łap. Cyk. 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 Ogólnie teraz się pojawia bardzo dużo filmów, bo i tak siedzimy w domu, to postanowiłem zrobić taki maraton, że codziennie będę wrzucał filmy. Już kiedyś to co prawda było, taki maraton, gdzie codziennie wrzucałem filmy, także wracam do systematyczności. Jeden dzień nie było codziennie, ponieważ nie byłem w stanie tego nagrać. Znaczy mam nagrane wszystkie, tylko wrzucić po prostu. I tak wyszło, nie? Że jeden dzień nie było filmu. Z właśnie z Totally, znaczy no ogólnie z różnych tych, z gierek czy z czegoś tam. Bo po prostu, słuchajcie, nie miałem jak tego nagrać. Znaczy, nie miałem jak tego zmontować. No nagrać też, co prawda. Bo w ten sam dzień raz nagrywam i w ten sam dzień wrzucam. Tak to wyszło. I słuchajcie, bardzo fajnie mi się tak wrzuca w sumie codziennie. Fajnie się czuję, że tak powracam do systematyczności i po prostu mogę dla was częściej nagrywać. I to jest takie fajne uczucie, wiesz, codziennie se wstaję i mówię, no dobra, to na przykład dzisiaj nagram Totally TRDS czy coś. Niedługo pewnie się Fortnite pojawi na kanale czy coś. No, to i tak zawsze se wstaję, to wiecie, tak se myślę. No to co by tutaj nagrać? Także to jest takie fajne uczucie, jak się maraton robi. Tylko po prostu właśnie trzeba być systematycznym i tak dalej. No, także taka rada, bo ja nie byłem systematyczny i kompletnie potem żałowałem tego, że nie byłem systematyczny na kanale, a teraz jestem systematyczny i zupełnie lepiej to po prostu ten. Także taka rada, jakbyście chcieli być youtuberami, to po prostu wiecie, nie? <laughs> To jakby, jak chcecie wiedzieć o tych wszystkich poradach, to zapraszam do serii Jak zostać youtuberem, tak! Taka szybka reklama, dokładnie tak. Dobra, tutaj mamy. Czy tutaj kolejna jest jeszcze jakaś paczka? Tutaj jest przykładowo jakaś paczucha. Bierzemy, czemu nie? Ostatnia paczka w tym odcinku. Ja myślę, że jak najbardziej spoko.
Ostatnią taką paczuszkę wziąć. Cyk, cyk, cyk. I teraz bierzemy to sobie. Cyk. I gdzie musimy z tym jechać? Niedaleko. Tutaj niedaleko. Także myślę, że możemy to sobie załatwić nawet z tym autkiem. Taki nam dali, więc czemu nie? Jezu, no ta gierka mi się tak podoba, nie? Ta gierka jest taka super. Dobra, teraz tak. Bierzemy tą paczkę tak. Bierzemy za uchwyt, za joystick. Spokojnie, paczuszko, spokojnie. Dobra, jo. I... Ej, co taki lag totalny? Dlaczego czasami mam w tej grze totalne lagi? Normalnie przecież mnie udźwiguje tą grę. Ta gra... Mam dobry procesor, także powinno mi normalnie to... Słuchajcie, zrobić. O nie, moja głowa. O nie, gdzie jest moja paczka? Dajcie mi paczkę. Wiecie co, ja chyba to muszę po prostu na pieszo załatwić, bo tak będzie szybciej, bo tak jak ja mam tako normalnie jechać autem, chyba że tamte auto sobie załatwimy, myślę, że spoko. Okej, słuchajcie, załatwiłem autko. Ogólnie to autko było w filmie promującym tą grę. Ogólnie super ostro skręca, super autko, myślę, szybko jedzie mega. O kurde, o kurde, jaka rampa, o nie, jaki fail. Dlaczego mi się tak paczka Ej! No co jest? Co jest? Czemu? O, dobra, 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 dobra. Ja nie mogę, <laughs> jak ja się śmiesznie stąd wydostaję, nie? Dobra, bieraj tą paczkę, Nati. Bieraj tą paczkę. Bieraj tą paczkę. Cyk. Bierz tą paczkę. I dawaj ją do tego pudełka. O nie! Zaklinowałem się! O nie, nie zaklinowałem się. Kolejna paczuszka. No a ja się z wami żegnam i widzę się niedługo w kolejnym filmie na kanale. Jeszcze chcę, słuchajcie, sprawdzić jedną rzecz, bo co to jest ogólnie? Ja nie wiem, co to tutaj jest? W sensie, że co? Jakby... Dobra, nieważne, może to ogarniemy w kolejnym odcinku. No a ja się z wami żegnam i widzę niedługo w kolejnych filmach na kanale. Ja byłem Nati, cześć!